Siemano graczu, ja jestem Patryk i razem z moimi widzami tworzę z tego kanału grę. Każda nasza aktywność, każdy like, komentarz, udostępnienie czy nawet czas oglądania przeliczany jest na punkty i pieniądze wysyłane na wybraną przez nas akcję charytatywną. Pod ostatnim filmem zebraliście tyle punktów, a ogólnie w całym miesiącu macie ich aż tyle. W tym filmie pokażę Ci całkiem sporą paczkę gier na telefon od Was. Te gry zahaczają o wiele gatunków i są mega wciągające. Myślę, że znajdziesz coś dla siebie, dlatego oglądaj do samego końca. Lecimy! Ta gra umożliwi Ci opcję wcielenia się w światowej sławy mistrza Rodeo, który ma własne zoo i jego życiową ambicją jest ujeździć wszystkie zwierzęta. Jak w Pokemonach, co nie? Ujeździ je wszystkie. W tym celu przemierzasz krajobraz sawanny, by złapać na swoje lasso kolejne ciekawe osobniki i dołączać je do swojej kolekcji. Gra jest bardzo fajną, mocno zręcznościową zabawą, w której musisz ujechać jak najdalej, by zdobyć jak najwięcej punktów. Jesteś gotów? To złap swojego Pikachu na lasso. Kuba nam to umożliwił. To jest gra, która jeszcze jakiś czas temu nie była dostępna, a bardzo mocno na nią czekałem, dlatego Candice dzięki za przypomnienie o tej gierce. Czekałem na nią ze względu na przepiękną grafikę, która koi oczy swoimi kolorami i grą świateł. Naszym zadaniem jest tutaj dojechać jak najdalej poprzez odpowiednie manewrowanie naszym pojazdem, którym może być zarówno sportowe auto, jak i traktor, wedle uznania. Swój pojazd możemy ulepszać, by był w stanie osiągać lepsze wyniki. Jest to bardzo fajna, spokojna, ale i angażująca produkcja. Jest taka fajna seria gier, w której nasz biedny główny bohater wciela się w różne role, ale tak samo obsadzony jest w roli ofiary lub, łagodnie mówiąc, kaskadera. W tej odsłonie, jako biedny Neandertal, będzie miał za zadanie zrobić jak najdłuższy dystans, tocząc się z bardzo stromego zbocza. Omijanie przeszkód ma się stać tutaj twoją specjalnością. W tym całym poobijaniu się przynajmniej nasz główny bohater może podziwiać przepiękne widoki. O ile oczywiście jeszcze cokolwiek widzi. Boulder, dzięki za ten tytuł, nieźle się uśmiałem. Jest to jedna z lepszych gier zręcznościowych, które oferują spore wyzwania okraszone wysokim poziomem trudności. Ta gra jest pełna niespodzianek, a przez to zabawa jest niesamowita, choć czasami mega irytuje to, jak ciężko jest przejść ten walony poziom. Ale każda nieudana próba motywuje jeszcze bardziej do tego, żeby spróbować ponownie i ponownie i ponownie i tak w kółko. Serdecznie to polecam razem z Krzychem.
Jak widzicie, siedzę na fotelu gamingowym firmy Diablo Chairs. Model, który sobie wybrałem, to X-Horn. Mało brakowało, a nie miałbym jak wam o nim opowiedzieć, bo jak mój tata na nim usiadł i się rozłożył, to nie chciał już zejść. Ale gdy tata cieszył się fotelem, rzucił mi się w oczy jego drapieżny design. Oczywiście fotela, nie taty. Mega mi się on podoba pod tym względem. Fotel jest też wygodny i funkcjonalny, świetny zarówno do gamingu, jak i do pracy. Nie czułem kompletnie zmęczenia, gdy montowałem na nim dla was ten film. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić taki fotel u siebie w pokoju, to wejdźcie w opis, tam macie wszystkie potrzebne linki. Diablo Chairs to prawdziwy wyjadacz na rynku foteli gamingowych i na pewno znajdziecie na ich stronie coś dla siebie. Ogólnie to wydaje mi się, że to jest najładniejsza gra survival, jaka powstała na telefon i nie mam tutaj na myśli jakiejś realistycznej grafiki, ale bardziej chodzi mi o jej stylistykę. Grafika zahacza trochę o kreskówkową poprzez swoje wyraźne, grube linie. Mi się to mega podoba, nie wiem czy masz podobnie. Rozgrywka oraz przetrwanie opiera się tutaj na wielu aspektach. Eksplorowanie mapy poprzez wędrówki z punktu A do punktu B, zbieranie potrzebnego ekwipunku oraz rozwalanie lub uciekanie przed przedziwnymi mutantami. Czeka cię tutaj masa zabawy, dlatego warto podziękować Marcelowi za polecenie tej gry. To też jest niesamowita gra o wielkim walorze wizualnym. Tytuł prezentuje raczej chilloutową przygodę, w której główną część swojego czasu będziesz poświęcać na radosną eksplorację krajobrazu. Gra ma w sobie wiele miejsc, do których warto zajrzeć. Jest tutaj też masa opcji, żeby rozwijać swoją postać poprzez wykonywanie zadań i wyzwań. Bardzo gorąco i bardzo licznie polecacie ten tytuł i wcale się nie dziwię. Jest to gra dwa D z otwartym światem, w której będziesz kierować losami wampira. Możesz go skustomizować, nadać imię oraz wybrać jego klasę. Tak, wampiry też mają swoje klasy. Mój poszedł do pierwszej E. <laughs> Dobra, suchary na bok. Mamy tutaj naprawdę niesamowitą i klimatyczną rozgrywkę R P G. Jeżeli wczujesz się w fabułę, rozgrywka tym bardziej zyska na znaczeniu. Jest to epicka przygoda, która idealnie nadaje się na deszczowe wieczory, które też czasami tutaj widujemy za oknem. Dzięki Anime Games za ten intrygujący tytuł. Ta gra ma niesamowite kolory. Kiedyś w nią sobie pogrywałem bardzo często i fajnie jest do niej wrócić, dlatego dziękuję Matt za przypomnienie właśnie o tej gierce. Jak widzicie, jest to przepiękna zręcznościówka, w której mamy za zadanie dotknąć, zapalić wszystkie figury geometryczne na planszy. Rozbłysną one wtedy niesamowitym neonowym światłem. W międzyczasie takim achievementem jest zbieranie gwiazdek. Z poziomu na poziom robi się coraz ciekawiej i coraz bardziej kolorowo. No i zręcznościowo oczywiście.
Bardzo często w komentarzach przewijała się ta gra i sobie pomyślałem, what the fuck, co może być takiego ciekawego w grze, w której się po prostu składa kompy. No ale zagrałem i już wiem.
Chodzi o to, że elementem, który nas motywuje i wciąga, jest wyzwanie dawane nam przez zleceniodawców. Mamy utworzyć komputer dokładnie według kryteriów podanych przez klienta. W grę wchodzi kwota, przeznaczenie oraz specyfikacja. Wszystko ma jak najlepiej oddawać wyobrażenie klienta, bo za to jesteśmy wynagradzani. Naprawdę niesamowita opcja, którą polecił nam Pascalo.
Mała przerwa oczywiście, bo chciałbym was zaprosić na moje instagramowe profile. Jeżeli chcecie brać udział w grach i zabawach oraz oglądać jakieś zwariowane fotki, to zapraszam na gamesity. A jeżeli chcecie zobaczyć trochę bardziej mnie, bardziej osobiście i zobaczyć, zobaczyć jakie inne jeszcze filmy tworzę, to zapraszam na moje konto prywatne. Wszędzie jesteście bardzo mile widziani. Linki w opisie.
Jest to gra ekonomiczna oraz zawiera w sobie też trochę strategii.
To jest typowy tytuł, w którym będziesz mógł rozwijać, rozbudowywać swoją osadę poprzez zbieranie jakichś surowców i oczywiście dobudowywanie nowych budowli.
Zawędrujesz tutaj na tereny dzikiej Alaski, która jest przepięknym miejscem i myślę, że z chęcią będziesz odkrywał jej nowe obszary. Elementów gamingowych, które starają się zaangażować cię w zabawę, jest tutaj mnóstwo. Nie będziesz narzekać ani na brak roboty, ani na brak wrażeń. Myślę, że Kuba jest podobnego zdania.
Jest to bardzo popularna, może nie nowa, ale popularna gra, która jeżeli chodzi o klimat, który krąży wokół farmy, budowania farmy, to jest po prostu jedna z topowych pozycji.
Jest to gra od Supercella, więc można spodziewać się jakości oraz tego, że rozgrywka stworzona jest tak, że wciągnie nas nie tylko na wiele godzin, ale wiele dni, tygodni, może nawet radosnej zabawy. Jeśli interesują Cię klimaty rolnicze, a wiem, że wielu widzów o takie rzeczy mnie pytało, to będziesz się tutaj dobrze bawił. Tak samo jak Karol, który już od dawna ma i rozwija swoje gospodarstwo.
Jest to bardzo ciekawa gra sportowa, piłkarze tutaj wyglądają jak bobasy, co wcale nie oznacza, że grają jak dzieci.
Każdy mecz może dostarczyć nam niesamowitych wrażeń, których nie zapomnimy, tym bardziej, że to wszystko łączy się w walkę o mistrzostwo ligi czy wygraną w pucharze. Nie wiem, jak ty to oceniasz, ale według mnie zdobywanie bramek w tej grze daje ogromną przyjemność. Nie tylko poprzez zmianę wyniku, ale styl, w którym to robimy, wygląda po prostu świetnie. M R X, nie słyszałem o tym tytule wcześniej, więc wielkie dzięki za jego polecenie. Jest to gra zręcznościowa z bardzo przyjemnymi dla oka animacjami. Tutaj polecisz sobie w kosmos, by eksplorować jego tajemnicze zakamarki. Twoim głównym zadaniem jest odkryć, co wydarzyło się na jednej ze stacji kosmicznych. Będziesz odkrywać, będziesz rozwiązywać zagadki, będziesz latał statkiem kosmicznym oraz będziesz też stawiał czoła potworom. Jeśli jest to przygoda dla ciebie, to zakładaj plecak odrzutowy i pobieraj tą grę. Dzięki Architekt za stworzenie planu na kilka fajnie spędzonych godzin przy tej grze.
Jest to gra survival, w której nigdy się nie nudzi, zawsze jest co robić, a twórcy w aktualizacjach często dodają coś nowego, co odświeża i wzbogaca rozgrywkę. A tak poza tym to nie mogło się obyć bez Dzikiego Zachodu na odcinku, co nie? Gra ma fajny klimat, o którym przekonasz się, jak już wejdziesz do tej zabawy. Ogólnie ta produkcja zawiera to, co konieczne w tym gatunku i przedstawia to na swój sposób. Dzięki Wafel za polecenie tej gierki. Oglądałem Zombieland kilka lat temu i mega mi się to podobało. Przeoczyłem to, że na Google Play jest gra opierająca się na tym samym filmie, więc mega się cieszę, że Kalik nam to polecił. Jest to tytuł, który opiera się na przechodzeniu misji, w których trzeba odpierać falę ataków zombie. Z każdym etapem sporo się zmienia, zmieniają się zombie, które widzisz, oraz zmieniają się twoje możliwości ich unicestwienia. Ogólnie jest to prosta gra, która wymaga troszeczkę taktyki i zręczności. Racja Monika, w tym całym rozgardiaszu czasami warto jest sobie przysiąść lub postać na molo i połowić ryby.
Taka odskocznia też jest bardzo fajna, tym bardziej, że ta gra oferuje bardzo ciekawą i angażującą rozgrywkę.
Gra jest nastawiona na rywalizację, dzięki czemu jeszcze bardziej można się w to wszystko wkręcić. Twoim zadaniem za każdym razem jest w jak najlepszy sposób zarzucić wędkę i nią operować, by wyłowić jak najrzadszy i budzący podziw okaz. Za to jesteś wynagradzany. Jest dokładnie tak jak mówi Ziomek Pro, ma się ogromną ochotę przejść tą grę jak najszybciej, bo goni nas gorąca potrzeba poznania finiszu tej historii. Jest to gra logiczna z elementami zręcznościowymi. Moim zdaniem jest to idealne połączenie, bo nie dość, że będziemy musieli wytężyć mózgownicę, to jeszcze do tego nasza postać też się przy tej całej zabawie nieźle napoci, a my będziemy mieli przy tym kupę zabawy. Mega się cieszę, że obejrzałeś do końca. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego, mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!